Słuchajcie, okazuje się, że mamy mniej czasu do startu niż myśleliśmy. Przynajmniej ja. Dzisiaj po mojemu jest czwarty dzień do startu, a zajrzałam, co tam na aplikacji giełdy Sapiensy, która emituje mój token personalny, słychać. No i tam oni mają, że dzisiaj jest trzeci dzień do startu. No i tak to policzyłam i chyba rzeczywiście, więc czasu jest mniej, pracy jest więcej, więc do dzieła. Zostawię filmy po kolei, zobaczymy, jak to się skończy. Dzisiaj najpierw zahaczę o Wasze komentarze na samym początku i z tych komentarzy spróbuję dojść do mojej wizji tokenizacji świata. Komentarze odnośnie wczorajszego mojego filmu, który mówił o byciu biednym, ubogim, wywołały takie komentarze, że Kościół w takim razie się myli, bo mówi, że bogaci to źli, a biedni to dobrzy. Słuchajcie, ja myślę, że w ogóle ludzi trzeba najpierw umieć rozróżnić jako prawdziwych albo fałszywych, albo ludzi żyjących w iluzji. I ja dla rozjaśnienia tego tematu i co to znaczy błogosławieni ubodzy, bym podzieliła najpierw człowieka, o ile tak w ogóle można, na cztery typy. Dwa pierwsze będą ubodzy i dwa późniejsi będą bogaci. Zresztą ja już o tym nagrałam kiedyś film w hotelu Adlon. I może dojdę jakoś do tego tematu hotelu, bo to by się jakoś może nawet mi tutaj połączyło z tym, co chcę mówić o tokenizacji świata. Więc najpierw wróćmy do tych ubogich. Ja myślę, że są dwa typy ludzi biednych czy ubogich, jedni są zawinieni, a drudzy nie. Jest niezawinione cierpienie, jest niezawinione ubóstwo. Ktoś urodził się w slumsach, ma tatę alkoholika, mamę może też chorą psychicznie alkoholiczkę, no i z jakimi przebywasz, jakimi przystajesz, takimi się stajesz. I nie wierzą w siebie, no trudno się z tego wydostać. Wiecie, w slumsach żyją czasami tysiące ludzi, nie? To i slumsy istnieją. No i drugi typ człowieka ubogiego to taki, Albo może powinnam podzielić na trzy typy. Może podzielę na trzy, ale za chwilę, bo chcę powiedzieć, że są też tacy zawinieni. Może im wygodnie, nic im się w życiu nie chce robić, państwo daje pieniądze jakieś socjalne, mentalnie też mają nic w głowie, też nie wierzą w siebie i jakoś tak zostają na tym poziomie komfortu, byle jakiego, nie. I to jest zawinione ubóstwo. Bo wielki człowiek to jest człowiek, który podejmuje jakąś walkę, wewnętrzny rozwój pomimo wszystko. No i ten ubogi, właśnie błogosławiony, najbardziej ubogi to jest taki, który z miłości poszedł do ubogich, który się decyduje w woli na ubóstwo, żeby tych ubogich sobą ubogacić. Myślę, że to o to tutaj chodzi. I dlatego są ludzie, którzy ślubują ubóstwo. Dużo by tutaj mówić, zresztą takich filmów <laughs> o ubóstwie już też nagrałam całe mnóstwo, więc nie będę przedłużać. Podłączę jakiś filmik, żebyście zrozumieli, co to znaczy. Natomiast też są dwa typy, albo nawet trzy typy ludzi bogatych. Jedni to tacy tak naprawdę bardzo biedni, którzy myślą, że jak coś mają, to są lepsi od innych i tam się pokazują, nie? Że... I takich ludzi najbardziej nie lubimy i może takich ludzi nawet jest najwięcej. I to wcale nie świadczy o takiej bogactwie mentalnym, bo prawdziwe pieniądze, wielkie pieniądze, one lubią ciszę i milczenie. I nie potrzebują się pokazywać, bo prawdziwe bogactwo pochodzi z umysłu i jest rezultatem wewnętrznej pracy i bogactwa mentalnego, duchowego. Świat ten materialny jest jedynie wynikiem, jest odbiciem lustrzanym naszej duchowości. No to mi dwa typy ludzi się zrobiły. I może właśnie ludzie bogaci to ci, niech będzie jakiś wymyślę, że to tak rzeczywiście jest tacy ludzie przetransformowani, tak? Ale to chyba ci bogaci. Bo można, aha, może tak, rzeczywiście, bo można być bogatym z urodzenia i urodzić się w rodzinie królewskiej i ta rodzina ci przekaże rzeczywiście takie wartości wzniosłe. I dlatego jest w ogóle brand rodzin, tak? Każdy ma jakieś nazwisko. Natomiast jest jeszcze ta droga duchowa, którą człowiek ma do zrobienia. Nawet jak urodzisz się w najgorszym ubóstwie, to ciągle masz na tym świecie szansę, żeby być człowiekiem bogatym. Nawet jeżeli twoja rodzina była biedna. I ja bym powiedziała, że to jest najlepszy typ człowieka bogatego, bo on nie tylko jest taki bogaty mentalnie, dlatego wie, jak te pieniądze zrobić i tak umie się zachować, ale ma w sobie głęboką miłość, bo doświadczył też może tego ubóstwa. I umie ten świat jakoś tam zintegrować. Może właśnie jest jeszcze ubogacony o jakąś misję wewnętrzną. Jak to z tokenizacją świata?
Dajcie mi pomyśleć, jak to z tokenizacją świata. No na przykład weźmy jakąś personę, na przykład takiego Francis Bacon, który w hotelu Adlon przeżył pewnego rodzaju transformację, bo to jest taki malarz, który żył w głębokiej takiej depresji, ciemności i takie malował obrazy, był prawdziwy. Czyli to bogactwo w nim umysłowe było. I on tak próbował wyrazić siebie, że nawet rzucał piachem, jakimś błotem w obrazy. I to się ostatecznie sprzedało, dlatego że był w tym prawdziwy. I kiedyś go ktoś zaprosił właśnie do hotelu Adlon, dlatego że tak już zaczął być rozpoznawalnym artystą. I on tam przeżył szok, bo <laughs> kelner przyniósł mu wodę na takiej złoconej tacy. I on tam poprosił o wodę i ktoś mu tak właśnie na tacy przyniósł. I on taki doznał wobec siebie ogromnego szacunku. I on to opisał w ogóle, że ja w ogóle nocowałem tam w tym hotelu, nie? I w ogóle co tam się działo. I ja dlatego uważam, że dobrze jest tworzyć piękno na tym świecie i jest jakiś szacunek w tym, że my tworzymy, a nie tylko konsumujemy, że nie tyle zazdrościmy, co błogosławimy. I tokenizacja, tak mi, widzicie, jak mi się mówi, no tak mi się mówi, tokenizacja może doprowadzić, i taka jest wizja właściwie tokenizacji, do tego, że ludzie bogaci i w ogóle świat stanie się bardziej bogaty, o tak, bo tokenizacja ma doprowadzić do takiego bogactwa, gdzie już nie trzeba będzie być w posiadaniu. Bo dzisiaj to jest tak, że o, kupię sobie Toyotę Rawkę, a po 2 latach ci się już nudzi i widzisz, że inni już lepsze są samochody, a ty utopiłeś 500 000 w tym, no może nie, Rawka to kosztuje 150 tysięcy, no ale jakiś może jeszcze lepszy samochód, nie? I tam wiesz, no generalnie już się pokazałeś, dowartościowałeś, już ci się znudziło, nie? Natomiast ta współczesna ekonomia, właściwie nie współczesna, tylko nowa ekonomia, która idzie, ona ma doprowadzić do jeszcze większego bogactwa. I dobrze, żebyś był za czasu i może to zrozumiał, bo ona chce doprowadzić do takiego sposobu bycia, że ty na przykład kupujesz tokeny jakiegoś hotelu, że można hotel stokenizować, żeby to od początku wytłumaczyć. Można książkę moją <laughs> przyszłą stokenizować, można samochód stokenizować i ty jesteś w posiadaniu tego samochodu w pewnym sensie. Jesteś w posiadaniu aktywów cyfrowych tego samochodu i jesteś właścicielem, a zarazem nie.
I to jest fajne, wygodne właściwie i może jeszcze bardziej bogate, bo dzisiaj jesteś w Londynie, a masz udziały czy tam tokeny właśnie w takim samochodzie i on tam podjeżdża. I dzisiaj jesteś w Toyocie, jutro jesteś w Mercedesie, potem jesteś w BMW, a potem jeszcze w jakimś innym, jeszcze w innym mieście, bo również hotel właśnie można stokenizować. I to jest fajne, może bardziej bogate, bo no nie wiem, gdyby dzisiaj hotel Adlon postanowił o tokenizacji, to pewnie na ile by mnie było stać, bym to kupiła, jego tokeny, bo ja wierzę, że są takie miejsca, które w cenie i tak urosną i no ja nie potrzebuję być posiadaczem tego hotelu, ale to, że ja tam byłam dzisiaj, a jutro może gdzie indziej, to jest właśnie to bogactwo świata, że ja nie muszę być w posiadaniu, a zarazem doświadczać tego świata. Jak powiedział święty Jan od Krzyża, nie, że wszystko jest moje. Cały świat jest mój. I Matka Boża jest moja. I cały świat jest we mnie. I to jest to największe może bogactwo, nie? I może tokenizacja do tego prowadzi. No tak mi się ciężko mówi, bo to jest taki temat, no wiecie, no, przyszłościowy. Ekonomia nie jest do przewidzenia, ale jutro być może będziemy się nad nią zastanawiać. Zapraszam na trzeci czy drugi dzień, że się to okaże, do startu mojego tokena personalnego QueenCoin. Do kupienia w aplikacji giełdy Sapiensy. Link pod spodem tego filmu. Pa!